Witam was widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale z TryHC. Wstałem go późno, bo wstałem co środę i widzicie, że odcinki u mnie czasami nawet z buźki się pojawiają nie tak dawno, ale wstawiam wam odcinek no teraz, w sensie zacznę wstawiać je częściej i wiem, że macham kamerą, bo nawet w komentarzach, bo teraz odpowiadam na komentarze przed montowaniem tego odcinka i wiem, że macham kamerą y, często, no bo ja się po prostu stresuję, mam takie biurko, że jak ja lekko ruszę ręką, to ono mi podbija do góry. Pulsuje mi po prostu ręka, no jakieś mam takie przyzwyczajenie. No nie wiem. Staram się to oduczyć się tego, bo nawet teraz w tym momencie widzicie, jak macham tą ręką przy biciu typu, przy stresie, no bo jak widzę dużo, no w sensie nie zawsze tak robię, ale często. Więc staram się tego nie robić i jeżeli wam się moje odcinki podobają, zostawcie subika, zapraszam was do oglądania, zobaczycie parę fragmentów, jeszcze myślę, że jeden odcinek lub dwa wleci z TryHC, bo na razie nic nie ma, więc chcę wam jakąś aktywność stawiać na kanale, więc są odcinki z TryHC. No i bo nie ma nic innego po prostu. I życzę wam miłego oglądania, widzowie.
Klepiemy się tam, idziemy tam, idziemy tam.
Chłopie, goni mnie sześciu Kuba! Sześciu typa na naszego Kuba, a ty mówisz klepiemy się. Uwaga, panowie, uwaga!
Homokurus, uciekajcie!
Ja idę repnąć suta.
Ale plany mają niby z nami sojusz, oni mieli z nami sojusz. My na tamtej edycji z nimi przebijaliśmy.
Wow.
O, M L S K ma z nami soja.
Jakie M L S K bij tych dzieciaków!
J M L S K!
Chłopy, co nas zabijają na naszym kuboidzie i teraz sojusz.
Dobra, ja wychodzę, jazda.
Po- Pomagam.
W końcu normalne klepy na Kuboidzie.
E.
O chłopie, ile to jest typa!
Mnie leje.
Bij go, dobra, bij go. No ile typa!
Znowu soja z holiganem.
Bijcie...
Strzela.
Bijcie Holaków.
Bijemy Holaków.
Bijcie tego plana.
Tak.
Plany soi, plany soi.
Dobra, plan soj, plan soj, bo...
Gówno stoi, gówno.
Dobra, zostawcie planiaka, zostawcie. Chodźcie, bijemy tych na Kubę.
Helfa, ja, go, ja zabiłem Helfa.
Prawie Holaka zamurowałem.
No ja też. Tylko że tak murować ka-
Bijcie go.
Kurde, mi się lawa wylała.
On zginie, on zginie.
Dawajcie, bijemy Holaka. Ej, hole pomagają mu, dawajcie, odwracamy się.
Padłem.
Dawajcie, dawajcie.
Ten, co mi koksem lał, hol.
A ja gdzie wy jesteście?
Ten, co ma lagi jak skurwy. Bigo, bigo, bigo.
Ten, co koksem leje, pies.
Bigo, bigo.
Dobra.
Skamek, garda, garda.
Ej, zaltował coś.
Jo.
No nie.
Ja pierdzielę, zalałem siebie i Neonixa lawą i
Nie.
Ma dziewięć, ma dziewięć, ma dziewięć.
zadałem. Neonix też.
Oni tyle tych refów, że chłop zaraz nie będzie miał tych refów.
Ale ja mam takie lagi.
Dawajcie. Do hol, dawajcie ich.
Ej, oni mają... Ale nie... O.
Oni prowadzą na swojego kuba da- downy.
Ale my wiemy, gdzie oni mają Kuba.
No tak, ale prowadzą, żebyśmy ten, żebyśmy tam się klepali z nimi. Tak, chuligany gonią, latawu gonią chłop.
Ale czemu tego sknoka walnąłeś?
O kur... <laughs>
Ty masz downa, serio.
Ale ja chciałem ciebie, bo ty przygłupie się ruszasz.
Bym się nie zdziwił, jak to Kuba Polaków jest.
Dobra, knok, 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 knok.
Hol wchodzi na drzewce.
Garda, garda, garda.
To już się nie...
Ej, hol na drzewce jak coś.
Dobra, w dupie z tym.
Nie dogonimy go, bo jesteśmy za daleko.
Gonimy Polaków cfelów. Dobra, tu jest ich kuboid.
Ten cały griff?
Prawdopodobnie. Bo oni zawsze mam grif na edycjach.
Tu jest ich. No.
No, to jest ich kuboid. Oni mają splifa tu chyba.
Splifa mają! Ale nie mają ładnego jakiegoś kuba.
Ale fosę mają już.
No, ładnie znowu to jest.
No my też.
Jeden.
Z jednej strony.
Pan tam chłop stoi ze splifem. Dobra, uciekamy stąd. Tu są F P S.
Oho!
Kolejni. Zwijam, ja, tu, ja stąd zwijam.
Ja poleciałem do fosy.
Zwijają.
Poleciałeś do fosy?
Ta.
Giniesz?
Ta, raczej ta.
Jak ty tam wpadłeś?
Ja zwijam.
Serio?
No mam raka.
Bo...
Dobra, panowie, dwa sety potrzebuję.
No to ja nie.
Nie biorę ze skrzynki.
<laughs> Nie ma, no już tam nie ma. No już ich nie ma, no to co ja mam brać? Ale panowie, to wypadek przy pracy był. Dobra, panowie, tylko miecz fajerka potrzebuję i mogę iść. Skamek sety w skrzynce się skończyły.
Łotera do beczki.
Przy pracy raz się zdarzył, raz się...
Kamek, ale ty weź tam, goń go, a nie spadł z krzesła, nie?
A gdzie wy jesteście?
User
Biegniemy na
No ale nie ma z kim się bić nawet.
joined your channel. User joined your channel.
Dam.
User left your channel.
Jak będzie, ej, jak teraz będzie szans meteorów na naszym sektorze, to chyba będzie taka klepa.
User left your channel.
No i chłop ucieka.
Ale grifują nam teren wokół.
To co?
Widziałeś to?
Typa? Typ co? Jakiś boski uniki robi.
To jest Tetris, chłopie, omija strzały. Kurde.
Dobra, z...
Mówi, ja wiedziałem. Dobra, już wszystkie bierze do skrzynki. <laughs> Idź kopać sobie.
Żartuję przecież. Zapierda... Kurwa! Zrobił taką drzewkarkę!
Ja.
Mówię u helfów. Zrobili na środku. Spier... Dwa serduszka mi zostały. Całe szczęście miałem federkę.
Yy, typek u nas na Kubie.
Biegnę. Dobra, z kim tu się można bić?
Jak chcesz mi pomóc, to dawaj na... Ten, S od bazy.
No co mi seter jest przy głupie. S od bazy?
Mhm.
Chodź Skamek, idziemy. Tam.
Szkodzi. I koordynatki.
Ale żeś zalał kuchnię. Dobra, S od bazy. S.
Pa.
Na Gildii Hofa. A, bo oni fosy mają. O, kłamstwo tu jest, Dawid, lecisz kłamstwo!
Gdzie on jest? Z tym swoim P P. W którym wy miejscu jesteście?
Patrz.
Refili mamy na pie...
Nie, refili nie.
A, dobra, okej, dobra, to wszystko wyjaśnię.
N H mamy bić?
Tak.
Dobra.
Ja wody nie mam, nie wiem czemu.
Znikła ci.
Nie. Dobra.
Bo ja mam taką... Do połowy wykopaną fosę.
No serio? Myślałem, że już siedzi.
O, tutaj mam do końca!
Wiesz, zauważyłem. I zauważyłem, jak wyszedł.
I że ja wpadłem.
Wpadłeś?
Tak, pomóż mi, bo ja nie mam fajerki.
Pa. O. Na dół, na dół, na dół, złaź na dół!
Na górę wbijam.
No to zginiesz. Bo on spadł na dół. Dobra, złażę na dół. Schitaj go.
On nie ma fajerki!
No, m- dlatego go zrzuciłem na dół.
Nie.
Oj, poleciałem. Elo.
Też poleciał.
Dobra, muszę zadać tego. Strzelam bloka, no.
Refill.
Dobra, zabiłem z tym.
Zabił się jeden trzy siedem? Kto zabił? O.
Skamy.
Ja z tym, z kłamstwem.
Dostał po pysku. Pies. Tu czekaj!
Gdzie byliście?
Oho.
Jesteście w fosie?
Na E.
No, e. No mogę, chwila. O!
Dobrze.
I nie. Tu kogo?
<laughs> Skamek.
E! Ej, bo ja zginę. Ej, wywalcie go, bo ja zginę.
O kurwa.
Poważnie wam mówię.
No,
Przekopaliśmy go.
Dobra, no ty masz downa. Jesteś downem.
no jak ty zginąłeś?
Zabiłeś mnie.
Chłopcie!
Pchnąłeś mnie tam, na dół.
Chłopcie, chłop skoczył do ciebie na łeb, przygłupie.
Twojego ity.
No nie pójdę. Co miałeś przy sobie?
Nie. Wszystko.
A miałeś koks strefy perły?
No wszystko.
Ja!
No zepchnąłeś mnie tam. Ser.
Typ do ciebie wskoczył, czego nie czaisz?
Ja wszystko widziałem na F pięć. Wskoczył we mnie. Hitnął mnie, ja się bugowałem.
Ej! Zdechłem! O, ten ślamuk wybijo!
No na pewno cię, na pewno cię zabiłem. Ale że ty ze wszystkim?
No zabiłeś mnie. Albo Maciek, albo ty.
No zabiłem. Zabiłem cię już.
On cię zabił. Ten typek.
No mówię, że ten typ go zabił.
No tylko ty mnie wepchnąłeś.
Ale ten chłop to debil jakiś, nie? Ale ogarnia, ogarnia grę na fosę. Poleciał. Elo. To jest pies taki, nie? Szkoda, że daszków nie mam w tej fosie.
To już by dawno skamek nie żył. Weź go, weź go, weź go. Będzie slimer. Knok. Plecy, uważaj nad głową!
Gdzie?
On, on nie ma felgi.
Ale masz sk- ze skamka koksy i wszystko.
Poleciał.
Ale on przeżyje. No wszystko ma z ciebie, bo cię zabił.
Uważaj też, nie?
No mogę zginąć zaraz. Zginę. Pół serduszka. Dobra, widzowie, dzięki za oglądanie odcineczka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak się podobało, to subik i łapeczka. Jest rekrutacja do WON, więc jeżeli ktoś się chce dostać do tak zgranej ekipy jak my, zapraszam na TeamSpeak'a Overtalk, sama góra. Dzięki za oglądanie, siema.